Paź Pucharów w tarocie. Symbolika i wygląd karty. Paź Pucharów to jedna z kart dworskich w kolorze kielichów, reprezentujących emocje, intuicję, kreatywność i wrażliwość. Na karcie widzimy młodzieńca ubranego w barwne szaty, często w odcieniach niebieskiego i różowego, co symbolizuje duchowość oraz emocjonalną delikatność. W jego dłoniach znajduje się złoty kielich, z którego nieoczekiwanie wychyla się ryba. To niezwykły element, który symbolizuje zaskakujące przesłania podświadomości, kreatywne inspiracje lub nagłe emocjonalne przebudzenie. W tle często widzimy spokojne morze lub jezioro, co wskazuje na połączenie z intuicją i wewnętrznym światem uczuć. Znaczenie karty. Paź Pucharów jest symbolem nowych uczuć, delikatności, pierwszych kroków w świecie emocji oraz kreatywnych impulsów. Może reprezentować młodą, wrażliwą osobę lub nowy etap w życiu, w którym uczymy się wyrażać emocje i marzenia. To także karta dziecięcej ciekawości, otwartości na nowe doświadczenia i romantycznych uniesień. Znaczenie w rozkładzie. W pozycji prostej. Nowe emocjonalne lub duchowe doświadczenie. Kreatywność, inspiracja, artystyczna wizja. Intuicja, wewnętrzne wglądy, prorocze sny. Początek romantycznej relacji, zauroczenie. Dziecko lub osoba młoda, wrażliwa i marzycielska. Niespodziewane dobre wiadomości. W pozycji odwróconej. Niedojrzałość emocjonalna, brak stabilności uczuć. Naiwność, oderwanie od rzeczywistości. Ucieczka w marzenia, fantazje bez działania. Rozczarowanie, złudzenia miłosne. Zamknięcie się na emocjonalne doświadczenia. Kreatywny blok lub brak inspiracji. Znaczenie w różnych aspektach życia. Miłość i związki. W pozycji prostej oznacza zauroczenie, romantyczne gesty i delikatne uczucia. Może wskazywać na nową znajomość lub powrót do niewinnych, czułych emocji w związku.
W odwróconej pozycji ostrzega przed iluzjami, niedojrzałością lub niepewnością w uczuciach. Praca i finanse. Może oznaczać kreatywną ofertę pracy, inspirację do nowego projektu lub konieczność spojrzenia na sytuację z większą otwartością. W odwróconej pozycji sygnalizuje brak pewności siebie w działaniach zawodowych. Zdrowie. Może sugerować potrzebę zadbania o zdrowie psychiczne i emocjonalne. Wskazuje na wrażliwość ciała na stres i konieczność wyrażania swoich uczuć. Rozwój duchowy. Reprezentuje otwarcie na intuicję, odkrywanie wewnętrznych wglądów oraz duchowe przesłania pojawiające się w snach i przeczuciach. Paź Pucharów zachęca do pozostania otwartym na emocje, kreatywność i niespodzianki, które przynosi życie. To karta marzycieli, artystów i tych, którzy wierzą w magię codzienności.